Trochę tu ciemno i trochę pusto. Ja tutaj sobie chodzę. Na podłodze jest tłusto. Deszcz.
Dawajcie, chodźcie. Jeszcze raz idziemy. Od nowa. Jeszcze raz. Ej, czy to jest, to jest jakiś znak, że trampek jest jakiś super wartościowy czy coś i za to jakieś bonus dostaniemy na przykład?
Możliwe. Ja mogę swojego buta oddać, słuchaj. <laughs>
<laughs>
No ja siedzę, ja siedzę, ja siedzę bez butów aktualnie, ale podczas ładowania nas nie słychać, więc...
To takie pieniądze. To ja mam tylko stópki. Też nie mam butów na sobie.
Ej, idźmy. <laughs> Chodźmy do zwykłej fabryki, nie bierzmy na razie trampków może, co?
No może grzecznie właśnie, co? Może grzecznie.
No.
Dobra, zacznijmy tak, żeby chociaż cokolwiek złapać.
Mhm. Mm.
Bo prawo, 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 bo i tak może przyjść małpa i wyrzucić.
Ale... Nie, no bo ja dzięki temu znalazłam wyjście.
O, pralka znowu skręciła.
Jakbyśmy nie szli go lewa, to ja bym, to ja bym nie znalazła wyjścia, jakbyśmy nie szli schematem. Tylko mnie ten kurczak, znaczy ten małpa, czy co to było, mnie porwało i straciłam orientację.
Małpa.
Ja mam wrażenie, że ty akurat znalazłaś na pałę jakoś to wyjście, bo...
O. Nie, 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 nie. Ja później jak już trafiłam w miejsce, które kojarzyłam,
Ale bo nie schodziliśmy schodami.
No nie.
schodziliśmy na początku.
Nie.
Tak, schodziliśmy.
Ale się też mówił, że nie schodziliśmy.
Dobra, rozmnożyć się.
Na samym początku.
Co mówisz?
Co?
Słyszałam, rozmnożmy się. <laughs>
<laughs> Tak było. <laughs> O, leży coś. Płatek.
To ktoś z was, czy nie?
Ja, to, to ja, to ja, to ja, to ja.
O, uff, znalazłam kogoś.
Dobra. Znalazłem pozytywkę. O. Hm.
Ja pierdzielę, ja myślałam, że to klikanie jakieś, wiesz, dziwne, a to twoja pozytywka.
Zegar z kukułką. <laughs> O, spryskiwacz. Dobra, jak chcesz, to szukaj, ja wracam. Mam pełny ekwipunek. To ty?
To ja?
Dobra.
Tutaj też się ładowało w tym tramwaju, czy nie?
Patrz, sto osiem mamy. Tak, tu jest, zobacz.
A, dobra. Magdę tam zostawiłem.
A dobrowolnie, czy...
Znaczy powiedziałem o.
Hejo.
<laughs> Powiedziałem, że mam pełny ekwipunek i...
Ejo. Mhm. I my musimy chodzić, póki, póki jeszcze nie ogarniamy tej gry, to musimy na łatwiejsze mapki jeździć.
Więc to było dobrowolnie, ale z przymusu. O, o.
O, oni wyszli?
Tak.
Tak, wyszli.
Czemu wyszliście?
Bo tam chodzisz ty.
Ja bym odjechała, mamy ponad stówę.
Jak chodzę ja?
No tak.
Tam w środku jesteś, to ja bym odjechała już, co wy na to?
No dobra, dobra.
Ale wam worki na plecach dyndają.
Chyba że chcemy zobaczyć, czy tu na przykład Fire Exita nie ma jakiegoś.
I co, nie ma?
To jest dupa. O nie.
Uważaj, za, to, za tobą ktoś jeszcze jest.
Duby.
To, to nie jest on.
Mamy towarzystwo.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy!
Łapaj dźwignię.
Ciągnij wajchę!
On mi bą.
Aaa! Szybko, ciągnij wajchę! Szybko!
Ciągnęłam!
<laughs> Aha.
O Boże, ja nic nie mam.
O bo... Wiedziałam, że to nie jest Leszek.
Ej, ale dużo tych mimików jest. Masz latarkę jakąś
Najbardziej zaangażowany.
Tu możecie, Magda, no możesz, znaczy Magda, możesz sobie naładować tutaj.
I czemu ja mam magnes? O, dzięki.
sto dwadzieścia cztery mamy i całkiem ładnie. Ej, dobra, idziemy na łatwy toksyczność.
Może pójdźmy w toksyczność. No.
Na łatwy czy ciężki?
Mhm. No łatwy z toksycznością. Toksyczność znika, to
sto dwadzieścia cztery mamy, to możemy te...
dwa pieniążki tu były, to dobrze zarobimy. Pamiętajcie, żeby...
Dun,
O.
Ej, patrzcie.
dun, dun. Ej, ale to jest memiczny ten dźwięk teraz, nie? Ej, mgła jest.
No, ej, ale tu jest mgła, no.
No.
Mgła gęsta jak mleko.
Ej, a może Fire Exitem na początku mogliśmy?
Pogodowe są. Może co?
Fire Exitem mogliśmy.
To mamy Firexy czy nie?
Nie, chodźmy głównie. Tak, był, był, był Fire Exit.
Tam był, tam i myślałam, że to ty jesteś, a to...
A.
Ten Fire Exit wygląda jak zwykłe drzwi.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Trochę tu ciemno i trochę pusto. Ja tutaj sobie chodzę. Na podłodze jest tłusto. Deszcz. Okej. To mnie lekko dygnęło. Wiatraczek.
Poszedłem na prawo, czyli teraz go prawa dalej. Tam jest coś, napięcie. Aha, czyli tutaj chyba wszystko już. No.
Pomocy!
Halo? Hasło? Sowa? Co tu robi sowa? Zaniosę sobie ten wiatraczek chociaż.
Czy... Iu, to ty?
<laughs> Co to?
Iu.
<laughs> Boże.
Mam samochodzik.
A ja mam wiatraczek.
O, a ja papier toaletowy znalazłam.
O. Tam sowa jest przy tym, przy wyjściu.
Będę już potrzebował, to... Tak? Nie widziałam.
No.
Idziemy Fire Exitem zobaczyć?
Ja jeszcze nie widziałem Fire Exitu, więc tak.
No chodź. Tak, mam latarkę. Fajnie było. A gdzie masz mm, Magdę?
Nie wiem. Myślałem, że jest z tobą.
Nie, ja myślałam, że jest z tobą.
I jeszcze krzyczałaś pomocy.
Zobacz, jak te drzwi wyglądają tak niepozornie.
No.
Nie, to krzyczałam pomocy w poprzedniej rundzie, w tej nie krzyczałam.
Aha. Aha, tutaj nic nie ma. Tam nic nie ma. A, aha. A dlaczego wracasz?
No mieliśmy go pomocy! Nie mam staminy, goni mnie wielki kurczak!
O ty!
Kto to? Idź.
O!
Nie możemy się rozdzielać.
Nie możemy, oj, nie możemy. Uff. Dobra, gdzie jest ten bimbaj? Tutaj jesteś w tramwaju?
Megafon.
A, tutaj jesteś, dobra. Uff.
Która? To ty?
To ja, to ja skaczę. O.
Ej, co to jakiś toksyczny deszcz mi się pojawia, widzisz?
Teraz mi się też pokazało.
Myślisz, że ona żyje? Jak skąd mam wiedzieć, czy ona żyje, czy umarła?
Yy, nie wiem, ale w środku był twój mimik. Na Fire Exicie.
A. Ej, ten trampek jest warty pięć, ale tak naprawdę jak go upuszczam, zobacz, jest czterdzieści dziewięć, dwieście czterdzieści dziewięć, jak go upuszczam, dwieście siedemdziesiąt cztery.
No.
A to jest piątaka niby tylko warty.
A, bo on jest premiowany.
On jest premiowany, no, czyli trzeba szukać tych premiowanych itemów.
To on może jest razy pięć. Bo, bo są dolce pięć, no.
Może. To jest pięć dolarków. No, no, to by miało sens. Ja mam spryskiwacz, jakby na mimik wszedł, to będę go bić.
Mm. Dobra, to ja wezmę pokrywę sedesową. <laughs>
Może być. A można nią bić? Zobacz.
Można. Ale wolno się macha.
O, pada deszcz. Deszcz pada, to może wiatraczkiem.
Ma jeszcze mam górze.
I skąd mamy wiedzieć, czy ona żyje, czy... To ty?
Tak.
To ty?
O Jezu.
Powiedz dupa.
Tak.
Dupa.
Powiedz dupa.
Dupa.
Dobrze.
Dobra. Jedziemy?
Goni mnie mimik. Tak.
To jedziemy.
O Boże, jak ja wyszłam!
<laughs>
Ja pierdzielę.
A już nabieramy wprawy.
Było pełno. Było pełno wszystkiego.
Bo jestem zaangażowana, jej!
Powiem wam tak.
U mnie było spokojnie, ale patrz co mam.
Obsranko.
Juuu.
<laughs>
Samochodzik.
Jestem samochodem. Ile mamy pieniążków? Uuu, ładnie, tym razem to nam super poszło.
Dużo! Dużo!
Dużo. Tak, dlatego...
Ej, zużywasz ten megafon, to używa, yy, uważaj.
Aha, dobra.
To się zużywa? A, nie wiedziałam.
No.
Ale można go naładować.
A.
Spróbuj.
Dobra, ale jedziemy na łatwo jeszcze, żeby nie, żeby nam nie przepadło, nie?
Dawaj na niebezpieczny. A nie, ten sam hajs, to nie ma sensu.
Nie, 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 bo... To mgła, bo to chyba toksyczność jest, to jest mgła.
Ja generalnie w tamtym meczu aż się nic nie odzywałam, byłam tak obsrana.
He.
A u mnie było spokojnie. Ja wyniosłam dużo rzeczy i...
A ja widziałem sowę.
Ej, nikogo. Ja widziałam Leszka.
Ej, chodźmy tym wejściem drugim. Czemu zawsze w głównym?
Nie wiem.
Jakim zejściem?
Czemu w głównym zawsze, zawsze wchodzimy?
No ale my, my byliśmy jeszcze Fire Exitem.
Tak?
Później, no.
O, w dół. U.
Ja lubię najbardziej w dół, bo wtedy jak widzę schody, to wiem, że jest powrót. Tak miałam wcześniej.
Oj, nie zawsze schody są na powrót, nie zawsze. Teraz były przecież kolejne schody.
A ja teraz miałam takie, mówię, widzę schody, mówię, o Boże, powrót, jak super.
Dobra, tam jest ładowarka. Dziuro.
O!
Dziura. Tam coś leży?
<laughs>
Nie, jakieś światło.
Ej, tu jest jakieś dzi...
Ja idę tu.
Tu. Co? To był wcześniej ten
Trampek. Znowu mam trampek.
O, trampek.
O, kubek, ja jestem full, wracam.
O, łyżko widelec.
Ja wracam.
Tu, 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 tu. O, trampek. Tu, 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 ru, ru. Para, pa, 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 pa. Tu, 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 ru, ru.
Chodźcie?
No, jestem, ja jestem full,
Ja jestem tutaj.
Chodźcie ze mną na chwilę.
wracam.
Chodźcie ze mną na chwilę.
Ale jestem full.
Ja też full.
Ale chodźcie.
No, idę, idę.
Ja znalazłem jeszcze tam samochód z tektury.
No.
Ale wziąłem, podniosłem trampek.
Daleko to?
Widzicie?
Bo ja nie wiem, czy znajdę drogę
Daleko jeszcze?
Tu, tu.
później.
Tu ktoś trzyma to cały czas.
<laughs> Dobra, czekaj.
Idziemy?
Bo nie wiem, jak długo mam trzymać.
Tak.
Co?
To poczekaj, to puść, to ja ci pokażę. Popatrz.
No. Co ja zrobiłem?
Myślę, że za szybko puściłeś.
<laughs> Dobra, chodź, wracamy.
Gdzie to było tu?
To jest...
To nie było...
A!
O Boże!
Spadłam. O! Było takie głośne, jak ona nadaje.
A! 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 Leszek, bigo! Bigo!
Zabi...
Bigo!
Dobiłem, ubiłem.
O, dobrze. No to... Co? Dlaczego?
Co się niszczy?
Dlaczego?
Co, nie jesteś już full?
No jednej rzeczy mi brakuje, ale to trudno.
Chcesz tamte przejście?
Nie. Musimy wrócić, to było tu.
Dobra. Najważniejsze znaleźć schody w dół.
A nie w górę?
A, w górę.
Gdzie to było? Tu?
Czekaj. Raczej tak.
Nie.
Nie, to nie było tu.
Kurde, zgubiliśmy się.
No to pięknie.
Wszystko przed nią. Może tu. Tu, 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 tu. Nie spadnij.
O.
Tu, tu, na pewno tu.
Tu, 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 tu.
Ja proponuję...
Sowa.
Sowa. Co ona tam?
Eee.
O! Leszek!
<laughs>
Nie! Straciliśmy cały złom!
E, a to co w tramwaju to nie? Tak?
Utracono cały złom.
O Boże.
Tutaj też?
Ciebie zabiła ta pułapka? No.
No mnie Leszek zabił.
<laughs> Ale ja nie widziałem, że tak...
Tak szybko puścił.
Mnie drzwiami.
Nie wiedzieliśmy.
Przecież jak ja trzymałem, to ja nie
A czemu
No, skryła się,
widziałem.
poszliście razem na tą sowę?
skryłaś.
Ja myślałem, że ja przybiegnę obok.
Ja nie wiedziałam, że ona bije, bo ja, ja wcześniej przychodziłam koło niej bez problemu.
A, ja widziałam, że ona takie robi tak dookoła, bije i mówię, nie, poszli razem. I zacięła mi się gra?
Tak.
Nie, no ja ten, jadę, bo...
A.
Ej, tylko nie zabij mnie znowu, nie zabij mnie, proszę.
Kurde, to mogli...
O kurde, a!
No i co?
O kurde! Ej, we trójkę jesteś, o.
Dobra, mam łom.
Jak ktoś zabije już.
Ała.
I mamy się, ej, oni łomę wyciągnęli!
Leżał.
Co się tam stanie?
O.
Gdzie są teraz, gdzie są te łomy?
Ja leżę.
Ej.
Leżą na ziemi.
Kurde, to mogliśmy wziąć kupić do bicia.
Ała! No i dobili mnie.
Gdzie masz to do bicia?
<laughs>
<laughs> Zabiłam was!
Dzięki.
Dzięki, Oiika. Ona, te, ona, teraz mnie, teraz nie zabijcie, nie? Zabiła nas.
Przegrałam.
Haha.
Co?
Jak mi zmieniło mi.
Oszukałeś! <laughs> Oszukałeś!
Zmieniło mi samo. Trzeba zatańczyć.
Nie mogę z siebie. Pod którym to?
E, sześć? <laughs> Nie. Siedem? O Boże, to tak to wygląda. To ja muszę tutaj z tej strony podejść. <laughs>
Ej, oszukisto!
Nie wiem jak, nie wiem jak. O, teraz ty.
Chodź do Magdy. Stań do niej twarzą, nie do mnie.
<laughs> Dupo staje.
Nie!
<laughs>
Stań dupą. Mhm.
A wy się dobrze czujecie?
Mhm.
Nie widać.